Rafał Patyra, witam i zapraszam na Euromagazyn. Na 235 dni przed meczem otwarcia Euro 2012 na Stadionie Narodowym w Warszawie możemy spać spokojnie. W przekonaniu, że wszystko przebiega zgodnie z planem, utrzymał nas sam Michel Platini, który w zeszłym tygodniu odwiedził Polskę. Głównym powodem jego wizyty było losowanie par barażowych w Krakowie, ale szef UEFA nie omieszkał przy okazji skontrolować tempa prac w każdym z miast gospodarzy.
Michel Platini przyglądał się, sprawdzał, kontrolował i chwalił w Euromagazynie o wizycie prezydenta UEFA w Polsce. Na PGE Arenie niezwykły mecz piłkarzami budowlańcy stadionów Polska-Ukraina 0-1. W programie także o robokopterze, latającym obiekcie do zadań specjalnych.
Ta wizyta.
To nie jest ptak, to nie jest także samolot, to robokopter, czyli sześciosilnikowy latający sprzęt do zadań specjalnych, który strzec nas będzie podczas Euro 2012.
RoboKopter posiada pełną nawigację, komputer pokładowy. Urządzenie jest na tyle mobilne, że z miejsca jednego możemy się po 300-400 metrów w każdym kierunku poruszać, nie przenosząc się z miejsca startu.
Dzięki temu może przy pomocy wbudowanej kamery bezprzewodowo przesyłać analogowy i cyfrowy obraz nawet z wysokości 2 km. W czasie Euro głównym zadaniem robokoptera będzie monitoring. Łatwość w sterowaniu oraz niewielkie gabaryty pozwolą skutecznie patrolować najbliższe otoczenie stadionu, jak i jego wnętrze. Czujnemu oku nic i nikt nie umknie. Kolejne zastosowanie to przekaz obrazu na stadionowe telebimy czy do telewizyjnej transmisji. Zaawansowana stabilizacja lotu oraz mini kamera HD pozwala zarejestrować obraz w bardzo dobrej jakości. Jednak najprzyjemniejszą rolą dla naszego latającego przyjaciela będzie jego interakcja z obecnymi na stadionie widzami. Robokopter bez problemów może poderwać kibiców do meksykańskiej fali. Nie musi również długo prosić o to, by przy jego pomocy pozdrawiać pozostałe stadionowe sektory. Jednym słowem, dobra zabawa gwarantowana. Czy robokopter na stałe zagości podczas wielkich imprez sportowych? To się okaże za rok. Jedno jest pewne, gdy robokopter będzie w pobliżu, włos nam z głowy nie spadnie. A więc stadionowi przestępcy, strzeżcie się.
RoboKopter jak Robocop. Zatem podczas Euro o bezpieczeństwo nie musimy się martwić. Ale i tak będziemy patrzeć odpowiednim służbom na ręce, bo przed załogą Euromagazynu nic się nie ukryje. Do zobaczenia za tydzień.